Marcin Janota, witam i zapraszam na Minął Tydzień Flesz. Policjanci z Mysłowic zatrzymali czterdziestojednolatka podejrzanego o brutalne ugodzenie nożem swojej byłej partnerki w dzielnicy Rymera. Dwudziestodziewięcioletnia kobieta w ciężkim stanie trafiła do szpitala. Napastnik usłyszał zarzut usiłowania zabójstwa i decyzją sądu trafił na trzy miesiące do aresztu. Grozi mu dożywocie. Katowiccy policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają tragedię nad zbiornikiem Morawa. W poniedziałek rano do wody wskoczyło tam dwóch mężczyzn, z których jeden, trzydziestojednoletni mieszkaniec Mysłowic, nie wypłynął. Mimo akcji ratunkowej i reanimacji jego życia nie udało się uratować. Codzienna praca urzędników to kontakt z mieszkańcami, którzy przychodzą, by załatwić sprawy związane między innymi z podatkami, meldunkami czy świadczeniami. Niestety zdarzają się sytuacje, w których emocje wymykają się spod kontroli. Do takiego incydentu doszło ostatnio w Urzędzie Miasta Mysłowice.
Kilka dni temu wtargnął do Urzędu Miasta człowiek, który powiedział, że jeżeli nie zostanie zameldowany jego brat w mieszkaniu, to pozabija ludzi, że ma broń. To są ludzie, o których ja mówię, którzy mają przeszłość kryminalną, byli w więzieniach. Jestem przerażony taką sytuacją.
Takie zachowania nie są błahostką. Groźby karalne, szczególnie kierowane wobec pracowników instytucji publicznych, są poważnym przestępstwem.
Kierowanie gróźb karalnych, używanie przemocy czy naruszenie nietykalności cielesnej drugiego człowieka to przestępstwo. W takich przypadkach sprawcy grozi kara grzywny, ograniczenia wolności, a nawet kara pozbawienia wolności.
Podjęliśmy w ostatnich dniach szereg kroków, aby zabezpieczyć pracowników Urzędu Miasta przed niebezpiecznymi ludźmi, którzy przychodzą, grożą pozbawieniem życia, grożą pozbawieniem zdrowia naszych pracowników.
Praca w urzędzie wiąże się z odpowiedzialnością, ale także stresem wynikającym z kontaktu z mieszkańcami. Choć emocje bywają silne, nie mogą prowadzić do agresji ani gróźb wobec urzędników.
Każdy musi mieć świadomość tego, że takie zachowania nie są akceptowalne i zawsze spotkają się z reakcją policji i konsekwencjami ze strony wymiaru sprawiedliwości.
Jeżeli pozwolimy takim ludziom na normalne egzystowanie, chodzenie po ulicach, grożenie utratą życia bądź zdrowia, to sami sobie stworzymy kraj, w którym będziemy się bali wychodzić na ulicę.
Władze Mysłowic podkreślają, że urząd ma być miejscem otwartym i bezpiecznym, zarówno dla mieszkańców, jak i dla pracowników. Miasto Mysłowice podpisało umowę z firmą Sunfi spółka z o o na realizację projektu Słoneczne Mysłowice – montaż instalacji O Z E na budynkach publicznych. Inwestycja obejmuje dwadzieścia dziewięć lokalizacji, głównie dachy obiektów miejskich. Wartość projektu to siedem milionów czterysta dwadzieścia tysięcy złotych, z czego ponad sześć milionów trzysta tysięcy stanowi dofinansowanie z Unii Europejskiej i budżetu państwa. Prace mają zakończyć się do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
W Mysłowicach trwa budowa nowoczesnej hali sportowej przy Zespole Szkół Specjalnych imienia Janusza Korczaka. Inwestycja realizowana między innymi dzięki dofinansowaniu z programu Olimpia kosztuje około trzech milionów złotych i przebiega zgodnie z harmonogramem. W Mysłowicach powstaje Logicor Serenity Park, czterohektarowa przestrzeń rekreacyjno-edukacyjna z naturalnymi ścieżkami, miejscami wypoczynku, punktem widokowym, tablicami edukacyjnymi i siedliskiem dla zwierząt. Centralnym elementem będą zbiorniki wodne, a projekt wzbogacą rozwiązania opracowane z ekspertami Uniwersytetu Śląskiego. Park zlokalizowany obok kompleksu Logicor Mysłowice otworzy się w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wyznaczając nowy standard społecznej odpowiedzialności w branży logistycznej. W Mysłowicach ruszył kluczowy etap programu Stop Smog. W dziewiętnastu domach jednorodzinnych trwają prace termomodernizacyjne i wymiana źródeł ciepła, co stawia miasto w roli lidera wśród sąsiednich gmin.
Program Stop Smog to jest kluczowy, powiedziałbym, sztandarowy program z zakresu walki o czyste powietrze w naszym regionie i nie tylko w całym kraju. Jest to program finansowany przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wspólnie z Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią. To jest ponad, na nasz region ponad szesnaście milionów złotych. W przypadku Mysłowic to jest dziewiętnaście indywidualnych domów na kwotę ponad dwa miliony złotych.
Program skierowany jest do osób o najniższych dochodach. W Mysłowicach nabory prowadzono dwukrotnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym i dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Celem jest likwidacja i wymiana nieekologicznych źródeł ogrzewania na ogrzewania ekologiczne. Ponadto docieplenie domów, wymianę okien i drzwi zewnętrznych, podłączenie do sieci gazowej i naprawa kominów.
Dzięki audytom energetycznym każdy budynek otrzymał indywidualny plan modernizacji. Finansowanie pochodzi w siedemdziesięciu procentach z Funduszu Termomodernizacji i Remontów, a udział własny miasta wynosi dwieście dwanaście tysięcy złotych, z czego połowa to wsparcie G Z M.
Bardzo się cieszę, że miasto mogło w taki sposób wesprzeć naszych mieszkańców i również dziękuję za to, że aż dziewiętnaście budynków zostanie stermomodernizowanych, a to jest największa liczba w miastach ościennych.
Prace budowlane już ruszyły i mają potrwać do przełomu dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W planie jest jeszcze dodatkowy nabór obejmujący pięć kolejnych domów.